Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Hej, witam na nowym filmie na moim kanale. Jest dzisiaj czwartek, dzień, kiedy mam naprawdę luźne zajęcia, więc właśnie idę sobie teraz do Dąbróweczki. Cześć Dąbróweczka. I idziemy sobie pojeździć, zobaczymy, jak ona będzie oddychać, bo dużo niestety od tego zależy, więc na razie jeszcze joko słodko. Więc nie mogę teraz przewidzieć, <laughs> co będziemy robić tak bardziej. Ale myślę, że jeśli wszystko będzie ok, to trochę ambitnie. I będę testować komplet z MyWay. On jest przepiękny, ale ma kilka rzeczy, które jestem ciekawa, jak się okaże w używaniu. Oczywiście to też będą takie pierwsze testy, a potem o dalszych będę Was informować po prostu na bieżąco, na Instagramie na przykład, bo nie oczekujmy cudów. <laughs> Dobra, ja się już zbieram, idę ją osiodłać i wyczyścić i wszystko i no. Za sekundę zobaczycie co dalej. Dzisiaj jest praktycznie pierwszy ciepły, przyjemny dzień, więc Dąbrówka jest na <laughs> łące od połowy dnia bez derki. Tylko że niestety <laughs> chyba zdążyła się wytarzać, bo widziałam, że ma bardzo brudne biodro, kiedy byłam w południe. <sighs> Ale trudno. Zaraz się ją wyczyści. Kompletu pasujące są ochraniacze z Totini, które się kupiłam w tamtym roku. W sumie szok, że one mają już rok, chociaż trochę po nich zaczyna być widać. No, więc dzisiaj założyłam właśnie tylko przody. Teraz zobaczymy, jak to wygląda z czaprakiem. Nie jest jeszcze sztywne, ale właśnie bardzo widzę, że tutaj jest tył podniesiony. Chyba nawet aż za bardzo, nie bój się. Tutaj z przodu jest mniej przez to. <laughs> Trochę dziwnie to leży przez to. I widzę, że tak jak wszystko, co ujeżdżeniowe, w pewnym momencie zjeżdża tak dziwnie do tyłu na niej. Trochę już się ubrudził ode mnie. Właśnie niestety ogromny minus jasnych czapraków, czyli to, że się brudzą od patrzenia na nie. On jest generalnie od spodu taką pianką pikowany. I co właśnie ciekawe, nie ma tych żopów ani nic tutaj, także to będzie ciekawe doświadczenie. Mam kilka takich czapraków i nigdy nie miałam problemu. Zobaczymy, jak będzie z tym. Widzę, że generalnie ciężko go ułożyć na grzbiecie. O, bez siodła. Zaraz zobaczymy. O, panno moja, jak z siodłem.
Super mała. Zobaczymy z drugiej strony. Już widzę, że ma jedną rzecz, której nienawidzę w czaprakach, która się zdarza raz na jakiś czaprak, że tak powiem. Czyli, że poprawię z jednej strony i on się zaraz wtedy przesuwa z drugiej. Nie wiem, z czego to wynika. Znaczy podejrzewam, że właśnie z braku tych jakichkolwiek tutaj rzepów. I właśnie ten czaprak tak robi. Dlatego już tu ma pierwszy minus. A więc jak prezentuje się całość? No te ochraniacze naprawdę są prawie że identycznym odcieniu. One są takie ciut bardziej chyba w niebieski, a to w, e, zielony, taki miętowy. Jak tam? Pani się czuje w nowym kompleciku? Mówię, bardzo będzie się brudził, a ja jestem typem, który też się brudzi człowieka. Więc to może być problem. <laughs> Ale generalnie, jak pani odczucia? Strasznie ten kask zbiera wszystkie, e, o, zbiera wszystkie brudy.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Dobra. <laughs> A więc trochę sobie pojeździłyśmy. Aczkolwiek, jeśli mam być szczera, to dosłownie w tym momencie, no bardzo niefajnie brzmi, zaczęła trochę harczeć.
Obraz nędzy i rozpaczy.
Po długim bardzo snie mam właśnie wrażenie, ujoj, że harczy mocniej. Także no nie zostaje nam nic jak rozmowa po prostu z weterynarzem i ustalimy co dalej. No, jest bardzo chętna do ruchu, naprawdę tak nic jakby dodatkowo się nie dzieje, tylko coś zaczęłam dyszeć, prawda? No a co do e, sprzętu, szybki, nauszniki się ubrudziły bardzo od tyłu, wysunęły się trochę z pod potylicy, to czaprak trochę tu się przesunął.
Mówiąc, jazda była naprawdę super, no ale martwi mnie Dąbróweczka. Także no, do przyszłej jazdy, o ile się odbędzie. Dzięki za oglądanie i no, pa!